Wiecie, którzy przywódcy jako jedyni nie pogratulowali jeszcze Karolowi Nawrockiemu zwycięstwa w wyborach prezydenckich? Władimir Putin, Aleksandr Łukaszenka i Donald Tusk. To nie przypadek, to wzorzec. Według wybitnego historyka, profesora Andrzeja Nowaka, autora Dziejów Polski, premier Tusk miał instytucjonalny obowiązek uczcić demokratyczny wybór polskiego narodu. Ale tego nie zrobił. A to ujawnia coś znacznie mroczniejszego. Systematyczny marsz ku zniszczeniu samej demokracji, której rzekomo broni. Podczas gdy przywódcy z całej Europy i Stanów Zjednoczonych już uznali wynik wyborów, Tusk prowadzi kampanię, którą profesor Nowak bez wahania nazywa nienawiścią i pogardą wobec jakiejkolwiek alternatywy dla jego władzy. Posłuchajmy, co ma do powiedzenia profesor Andrzej Nowak.
No, przypomina mi się takie hasło S L D sprzed lat. Wybierzmy przyszłość. To dziennik Gazeta Prawna wybrała przyszłość. Nie interesuje ją to, co się stało we wczorajszym dniu i co wiąże nas już od tysiąca lat, a zostaje przypomniane co rok w związku z odzyskaniem niepodległości, a więc sama istota niepodległości nie interesuje widocznie tej gazety. No a inne być może mają różne perspektywy na niepodległość. Dla jednych jest to ważne święto, dla innych coś, co należy pominąć milczeniem. Zdążyłem się już do tego przyzwyczaić, choć nie powinienem, bo jest to oczywiście przejaw patologii.
Ale jest w tym wystąpieniu prezydenta Karola Nawrockiego na placu Piłsudskiego było, była nie tylko historia, była też teraz było pokazanie i takie zdjęcie tego wszystkiego, co dzieje się w Rzeczpospolitej, ale też potwierdzenie programu, z którym prezydent Rzeczpospolitej szedł do wyborów, a to jest istotne.
No, sądzę, że nie ma sensu mówić o historii, kiedy pełni się najwyższy urząd, czy w ogóle jakiś urząd w Rzeczpospolitej z wyboru obywateli, bez związku ze współczesnością i z tym, co chcemy dalej robić, co powinniśmy robić jako wspólnota. I akurat prezydent Nawrocki jest tego doskonale świadomy. O historii potrafi mówić jak pewnie mało który z dotychczasowych przywódców Polski czy prezydentów trzeciej R P, z prostej przyczyny, że jest historykiem i mógłby zostać jakby w tej historycznej dziedzinie w swoim przemówieniu, ale doskonale potrafił wyjść do niej właśnie od niej do tego, co istotne dla nas współcześnie, czyli kwestii niepodległości dzisiaj widzianej, jak ją zabezpieczyć, co jej przeszkadza, jak bardzo no, pewnego rodzaju także posunięcia wyłonionej w wyborach demokratycznych drugiej gałęzi władzy wykonawczej, czyli tej, którą nominuje parlament, a więc rządu, no, w dużym stopniu nastawiona jest nie na realizowanie współczesnych, powiedziałbym, interesów racji stanu Polski, tylko na rozgrywanie gry politycznej która polega wyłącznie na wzbudzaniu konfliktu wewnętrznego. No i to jest jedna sprawa. Druga to jest oczywiście kwestia niepodległości na arenie zewnętrznej. Nie tyle może zagrożona, ile wymagająca stale naszej czujności, żebyśmy jej przypadkiem, tak jak pan prezydent powiedział, po kawałku oddając, nie, nie porzucili niepostrzeżenie i nie znaleźli się w jakimś nowym układzie, w, której Pols- w którym Polski nie będzie.
No, czyli zdaniem pana profesora ta suwerenność polska nie jest w tej chwili zagrożona?
Myślę, że trzeba powtórzyć tutaj słowa, które, które wielokrotnie w odniesieniu do spraw ważnych są przypominane. To nie jest rzecz raz nam na zawsze dana. W ogóle niepodległość nie jest rzeczą, tylko jest, jest codziennym zadaniem i, i myślę, że tak na to trzeba patrzeć. Codziennie albo wspieramy, wzmacniamy naszą niepodległość, albo ją osłabiamy. I tak chyba na to patrzy pan prezydent Karol Nawrocki.
Spór z premierem Donaldem Tuskiem na pewno, na pewno nie wzmacnia naszej suwerenności.
No cóż, myślę, że ten wczorajszy dzień był pod jednym względem smutny. Premier polskiego rządu nie był obecny w dniu najważniejszego święta państwowego i narodowego pod grobem nieznanego żołnierza w czasie uroczystości, w których obowiązkiem, obowiązkiem podkreślam, wszystkich ludzi, którzy reprezentują Rzeczpospolitą, którzy są zdrowi oczywiście, którzy mogą sobie na to pozwolić, jest obecność obok prezydenta Rzeczpospolitej, niezależnie od tego, jakie kto ma poglądy. Przypominam sobie takie no, niezwykłe doświadczenie. Kiedyś jedenastego listopada byłem w Londynie i to było uderzające dla mnie, jak wokół tego cenotafu, to znaczy miejsca upamiętniającego wszystkich poległych żołnierzy brytyjskich w obronie swojej ojczyzny, skupili się wszyscy premierzy, którzy żyli w, w tym konkretnym momencie, to było, nie wiem, kilkanaście lat temu, czekając tylko, aż przyjdzie ta starsza pani z torebką i rozpocznie uroczystość, czyli królowa Elżbieta. Ale wszyscy, po prostu nie było tutaj żadnego podziału na tych z lewicy, z prawicy. Po prostu to jest święto jedenastego listopada w Wielkiej Brytanii, z innych powodów nieco u nas, z nieco innych u nas to święto jest bardziej radosne, ale ten właśnie jedenastego listopada jest dniem, kiedy trzeba być razem, nawet zgrzytając zębami. Jeżeli nie lubimy się obok siebie stać, to ucieczka premiera Tuska do Gdańska jest po prostu hańbą. Trzeba to jasno powiedzieć. Jest hańbą, ucieczką, jest objawem tchórzostwa.
W Gdańsku premier Donald Tusk stwierdził, że podobnie jak Józef Piłsudski jest oskarżany o to, że jest agenturą niemiecką. Porównał się do Józefa Piłsudskiego.
No cóż, Józef Piłsudski rzeczywiście nawet krótki czas spędził w Gdańsku w celi więziennej. Myślę, że może takie skojarzenia ma premier Tusk w związku ze swoją działalnością współczesną i nie chodzi bynajmniej o oskarżenia tak czy inaczej przedstawiane w sferze publicznej o związki z polityką niemiecką większe może niż z polityką polską, ale chodzi po prostu o codzienne łamanie prawa, za które premier Tusk odpowie, więc może stąd te skojarzenia z Piłsudskim, choć nie sądzę, żeby z tej celi więziennej droga prowadziła z powrotem do najwyższych urzędów Rzeczpospolitej, ale majaczy gdzieś zapewne to skojarzenie odpowiedzialności za niszczenie prawa, państwa, konstytucji, za które w całości tę odpowiedzialność ponosi dzisiaj jeden człowiek, Donald Tusk.
Czas biegnie bardzo szybko, coraz tyle mamy rzeczy i tyle spraw do omówienia, ale, to, ale w takim razie spójrzmy na historię. W ostatni piątek była bardzo szybka procedura dotycząca immunitetu ministra Ziobro. Jak pan wsłuchiwał się w głosy, czy to komisji, która rekomendowała ten wniosek, czy później w to sejmowe głosowanie, a teraz w to, że minister Ziobro jest albo w Brukseli, albo, albo w Budapeszcie, to co, co, co pan o tej sprawie ministra z Krakowa sądzi?
No, myślę, że system polityczny, który wprowadza Donald Tusk, sprowadza się do tego, że nie ma żadnego sensu wsłuchiwanie się w głosy jakiejś komisji, jakichś ciał politycznych formalnie występujących także w konstytucji i w ustawach, ponieważ o wszystkim decyduje kierownik, jak z lubością powtarza to stacja, która nadaje wyłącznie komunikaty pozytywne dla premiera, mam na myśli Onet, tę niemiecką szwajcar, niemiecko-szwajcarską instytucję kształtowania umysłu w Polsce. A więc kierownik zdecydował, kierownik powiedział, że, że pan minister Ziobro ma pójść do aresztu i w związku z tym wszystko jest już rozstrzygnięte. Ruki paszwam, to użyję już nie niemieckiego, ale rosyjskiego określenia. Wszyscy ci, którzy podlegają kierownikowi, wy, wykonują jego polecenia. Jak długo są to ministrowie, tak długo można powiedzieć, jest to względnie w porządku, o ile nie łamie konstytucji. O innym przypadku za chwilę powiemy. Natomiast kiedy są to sędziowie, kiedy są to prokuratorzy, to jest to oczywiście przejaw autorytaryzmu w czystej postaci, a raczej w najbrudniejszej postaci, systemu coraz bardziej przypominającego białoruskie standardy, w którym kierownik Na Białorusi nazywa się Baćka ta funkcja, po prostu z góry decyduje o tym, kto idzie do więzienia i jaki ma być wyrok. Cieszę się natomiast bardzo, że część polityków, którzy na pewno nie mogą być kojarzeni z prawicą czy z opozycją centroprawicową, mam na myśli polityków lewicy związanych z partią pana Zandberga, jednak nie autoryzowała tej hucpy, bo tak trzeba powiedzieć o tym, co tutaj wymusił na swoich poddanych Donald Tusk i po prostu nie wzięła udziału w tym haniebnym głosowaniu. Gdyby premier nie wypowiadał się tak konsekwentnie, tak stanowczo, z góry przesądzając o winie, o odpowiedzialności ministra Ziobry, o tym, że ma on być aresztowany, skazany, to można by powiedzieć, przecież to jest normalna procedura. Badanie przez, przez Sejm kwestii zdjęcia immunitetu z polityka, który jest podejrzewany o popełnienie jakichś czynów, powiedziałbym, bezprawnych. I gdyby nie te właśnie elementy szczujni, bo to słowo tutaj niestety pasuje w całej rozciągłości, szczujni, którą zorganizował Donald Tusk, wykorzystując do tego najpotężniejsze media, niestety dużo potężniejsze niż Radio Wnet w Polsce, żeby przedstawić obraz wskazanego palcem polityka jako y, symbolu zła, które musi być ukarane, zniszczone, wdeptane w ziemię. I gdyby nie przykłady drastycznego łamania nie tylko prawa w rozumieniu konstytucyjnym, ale podstawowych ludzkich praw, które nie wymagają żadnych zapisów, y, moim zdaniem, żeby po ludzku je przestrzegać. Mam na myśli sposób potraktowania pań urzędniczek z Ministerstwa Sprawiedliwości, które były przez kilka miesięcy no po prostu w nieludzki sposób traktowane w areszcie wydobywczym przez prokuratorów, wtedy jeszcze pana Bodnara, żeby, żeby znaleźć haki na ministra Ziobrę, na ministra Romanowskiego. No i sposób traktowania w tej chwili pana ministra Ziobry w sposób całkowicie, przepraszam, że powtórzyłem to słowo, abstrahujący od jego stanu zdrowia, który wymaga po prostu przebadania. A to, że lekarz, w tym przypadku akurat lekarz znów, jak rozumiem z tego systemu pana kierownika Tuska, nie raczył nawet osobiście zbadać ministra Ziobry, czy nadaje się on w tej chwili do warunków aresztowych, takich jakich doświadczyły panie przed nim trzymane kilka miesięcy w tym areszcie wydobywczym, To, to jest przykład właśnie tego systemu, który coraz bardziej przypomina mi, wiem, są jeszcze wciąż bardzo duże różnice i bardzo się z tego cieszę. Między innymi one wynikają z tego, że jesteśmy w Unii Europejskiej i na wszystkie, powiedziałbym, te metody, na które pozwala sobie Baćka Łukaszenka, pan premier Tusk jeszcze pozwolić sobie nie może. Ale kierunek jest ten i w takim kontekście widzę sprawę zdjęcia immunitetu i nagonki na ministra Ziobra.
I premier Donald Tusk sugeruje na Platformie X, że to dopiero początek rozprawy z Prawem i Sprawiedliwością.
No myślę, że pan premier wyraźnie łączy to z inną deklaracją, że ma sposób na to, jak wygrać wybory. W roku dwa tysiące dwudziestym siódmym zgłosił taką deklarację ku, ku pokrzepieniu serc czytelników Gazety Wyborczej. I myślę, że te dwie rzeczy trzeba widzieć razem. To znaczy jakaś forma delegalizacji Prawa i Sprawiedliwości i lub, nie wiem, czy tu jest koniunkcja, czy alternatywa, delegalizacji Konfederacji oraz Korony Polskiej. Czyli albo wszystkie trzy główne partie, które według sondaży mają no, największe szanse wejść do parlamentu i uzyskać znacznie powyżej pięćdziesięciu procent miejsc w tym parlamencie, będą zdelegalizowane, albo po prostu wystarczająca część z nich, czyli właśnie PiS, czy Konfederacja, czy Korona Polska. I dopóki my jako obywatele nie zrozumiemy tego, że taki jest system Donalda Tuska, że chodzi po prostu o nie tyle zawieszenie, ile zlikwidowanie demokracji w Polsce przez wskazanie dłonią premiera, jego palcem, które partie mają zniknąć ze sceny politycznej. Ja przypomnę sobie, bo to mnie uderzyło, przypominam Państwu, bo to mnie uderzyło, kiedy w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Donald Tusk to powiedział, że jego celem jest niedopuszczenie nigdy więcej PiSu do władzy. No tak mnie to zaszokowało i mówiłem o tym parokrotnie wtedy publicznie, że to jest dokładnie taka deklaracja, jakby premier Keir Starmer na przykład w Wielkiej Brytanii, premier z Labour Party, powiedział, że jego celem jest niedopuszczenie do partii konserwatywnej nigdy, żeby wróciła do władzy. No, czy powiedzmy któryś z liderów demokratów w Stanach Zjednoczonych powiedział, że republikanie nigdy nie powinni więcej wrócić do władzy. No tego rodzaju deklaracje padają dość często z ust premiera i jego akolitów i one są w istocie fundamentalnym zaprzeczeniem demokracji i naszych praw obywatelskich, bo my mamy prawo wybierać partie, które nie są zdelegalizowane dlatego, że popełniły jakieś zbrodnicze czyny, tylko są na drodze do delegalizacji, ponieważ przeszkadzają premierowi Tuskowi w utrzymaniu władzy, u której nie chce go absolutna większość Polaków. Przypominam sondaże z ostatnich tygodni, które pokazują, że Donald Tusk jest najbardziej nielubianym premierem, najbardziej, powiedziałbym, źle odbieranym premierem w historii trzeciej R P.
Powiedział pan profesor o przypadkach łamania konstytucji, czyli tego najwyższego prawa obowiązującego w Rzeczpospolitej.
No, myślę, że charakterystyczne jest, że jakoś nie widać tych koszulek na przedstawicielach e, mm, obecnej władzy wykonawczej z napisem Konstytucja. Nie wiem, czy prezydent Wałęsa dalej nosi taką koszulkę, bardzo byłbym ciekaw e, tego. Ale sądzę, że ta konstytucja jest teraz gdzieś wstydliwie chowana lub też używana no już w kompletnym oderwaniu od swojej litery i ducha. I to jest niestety na tylu przykładach zjawisko dające się opisać, że potrzeba by zapewne wielogodzinnej audycji i kogoś o znacznie większych kompetencjach niż moje, żeby to szczegółowo przedstawić.
To w takim razie sięgnijmy po kompetencje pana profesora, jeśli chodzi o historię, i gratulacje, bo kolejny tom historii Polski właśnie się ukazał. Chyba się nie pomylę, jeśli powiem, że to był że to jest siódmy, siódmy tom historii Polski. Tym razem już dochodzimy do roku tysiąc siedemset sześćdziesiątego czwartego.
Trzeciego, trzeciego zatrzymuję się na progu roku tysiąc siedemset sześćdziesiątego czwartego, bo to już zaczyna się naprawdę nowa epoka w naszych dziejach.
No, ta epoka, którą pan w siódmym tomie opisuje, to też już jest taka epoka zwiastująca upadek pierwszej Rzeczpospolitej.
Podtytuł temu tomowi dałem, myślę, że w pewnym sensie ważny dla naszego ludzkiego doświadczenia, przepraszam, że tak to patetycznie może zabrzmi. Upadanie i powstawanie to jest doświadczenie, które nie jest nam obce, nam jako ludziom. To znaczy mamy czasy gorsze w swojej biografii, w swoim dniu nawet i najważniejsze jest to, czy potrafimy się dźwignąć. I to właśnie starałem się pokazać w tym tomie obejmującym lata panowania Jana trzeciego Sobieskiego oraz dwóch królów z dynastii Wettynów, tych królów czy tej epoki, którą bardzo źle kojarzymy, właśnie jako czasy upadku, ale właśnie w tych czasach pokazuje no jakby wzbierające siły, wzbierające intencje, wzbierające emocje na rzecz pracy i walki, i jednego i drugiego, o odzyskanie suwerenności. I ten element nadziei jest tutaj bardzo ważny, nie ze względów dydaktycznych tylko, ale po prostu dlatego, że nigdy w naszej historii tak nie było, żeby obywatele porzucili nadzieję, uznali, że to już jest upadek ostateczny i że należy się pogodzić z tym, że nie potrafimy zorganizować własnego państwa. Te właśnie siły porządkowania, naprawy, które reprezentował wtedy przede wszystkim ksiądz Stanisław Konarski, reforma szkół, której on dokonał, te zmiany, które prowadziły Collegium Nobilium, szkoła dla elit, które przygotowywane były do funkcji właśnie naprawczej w Rzeczpospolitej, to są przykłady te, które powinniśmy zawsze mieć przed oczami, żebyśmy nie upadali w naszych nadziejach, nawet kiedy źle dzieje się w Rzeczpospolitej, i pracowali nad tym, żeby działo się lepiej.
Teraz podobnie już powiedzieliśmy przez chwilę o konstytucji. Prezydent Karol Nawrocki mówi, potrzebna Polska, Polsce nowa konstytucja i to czujemy, że taka nowa konstytucja powinna być, powinniśmy taką konstytucję nową dostać, przegłosować w referendum, a to z kolei kojarzy się z, niestety z konstytucją trzeciego maja. To może pytanie o determinizm. Czy to jest w naszym charakterze narodowym, że w którymś momencie dochodzimy do takiego punktu, że ten spór, który wynikał, nie wiem, z czegoś czasami błahego albo z jakiegoś osobistej korzyści, przeradza się w takie, w katastrofę narodową? Czy coś takiego jest w nas i wykrył pan profesor taki pierwiastek w obywatelach Rzeczpospolitej?
Nie, zdecydowanie nie. Mówiliśmy przed chwilą o upadku, ale Rzeczpospolita nie upadła. Rzeczpospolita została zniszczona przez sąsiadów. Rzeczpospolita rzeczywiście upadała i była jednocześnie, powiedziałbym, podmywana wpływami zewnętrznymi, korupcją zewnętrzną w tym okresie, który obejmuje tom siódmy, ale doświadczenie, o które pan pyta, doświadczenie, które potem następuje, rozbiorów Polski, wiąże się w absolutnie decydującej, rozstrzygającej mierze przez determinizm, jeżeli można użyć tego słowa, geopolityczny, to znaczy to, że nasze błędy, ta prywata, o której pan mówił, jako źródle no właśnie wewnętrznych konfliktów, które potem przeradzają się w coś głębszego, coś trudno przekraczalnego, jest rozgrywana, wykorzystywana przez sąsiadów. Tak było w wieku osiemnastym. Tak Targowiczanie trafili pod spódnicę Katarzyny drugiej, tak część tak zwanych patriotów szukała pomocy u następcy Fryderyka Wielkiego w Berlinie. I to oczywiście kończyło się źle w momencie, kiedy, kiedy te siły właśnie poszukujące wsparcia na zewnątrz przeważały nad siłami, które po prostu chciały wzmocnić, odbudować Rzeczpospolitą. A więc jeżeli występuje tutaj jakiś element determinizmu, ale waham się przed tym słowem, bo ono brzmi zbyt mocno, uwarunkowań, powiedziałbym, zewnętrznych, to, to wiąże się on właśnie z tym, że mamy potężnych sąsiadów, którym zależy na tym, ażeby Polska suwerenną nie była.
No ale jak pan na przykład słucha wymiany zdań między panem Mentzenem a Jarosławem Kaczyńskim, no to co, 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 to, to co pan myśli? Patrząc tak z perspektywy tych siedmiu tomów, które już są na, na rynku.
Wtedy myślę sobie, że dobrze, że wybraliśmy prezydenta Nawrockiego. To znaczy kogoś, kto powinien, stojąc ponad tymi emocjami, już choćby przez samo swoje umocowanie głosami wyborczymi dziesięciu milionów sześciuset tysięcy Polaków, powinien, no, że tak powiem, przypominać tym, tym skłóconym liderom, skłóconym partiom, że jest coś dużo ważniejszego od ich emocji, że to jest właśnie to dobro wspólne, o którym prezydent mówił wczoraj i nad którym pracuje. Podobnie jak sądzę, bardzo wielu wyborców Konfederacji, bardzo wielu wyborców Prawa i Sprawiedliwości chciałoby pracować wspólnie. A no oczywiście taka jest logika też systemu partyjnego, nie w Polsce, tylko w ogóle na świecie, że liderzy partyjni, rywalizując o głosy wyborcze w wyborach parlamentarnych, no starają się zaakcentować swoje różnice w stosunku do konkurencji, i to zwłaszcza tej najbliższej, bo to, że Konfederacja różni się od partii Razem, to jest rzecz oczywista i nikogo nie trzeba o tym przekonywać. Ale jak zdobyć wyborców, którzy wahają się między PiS-em a Konfederacją? No do tego właśnie zmierzają takie wystąpienia, czasem powiedziałbym dziecinne, niepoważne, jak no, część z wystąpień, do których nawiązywał pan redaktor.
To wróćmy do historii, do pytania nurtującego. Czy potrzebnie ten nasz król Jan trzeci Sobieski poszedł bronić przed Turkami Wiednia?
No, na ten temat zachęcam, żebyście państwo ewentualnie sięgnęli do argumentów, które zbieram w tomie siódmym, w pierwszej jego części poświęconej królowi Janowi. Te argumenty prowadzą mnie do jednoznacznej odpowiedzi. Tak, nie było wręcz innego wyjścia, albowiem olbrzymia większość szlachty, czyli obywateli ówczesnych, była pod wpływem doświadczenia bardzo świeżego, konkretnego. Tak działa demokracja, tak działa obywatelstwo, że obywatele wymagają od swojego państwa realizowania pewnego kierunku politycznego, który wiąże się ściśle z interesem tych obywateli. A Turcja właśnie zajęła kawał Rzeczpospolitej, oderwała od Rzeczpospolitej. To była najświeższa strata, najbardziej krwawiąca rana w tym momencie, czyli Podole, które w tysiąc sześćset siedemdziesiątym drugim, trzecim roku, jakieś pięćdziesiąt tysięcy kilometrów kwadratowych czy sześćdziesiąt tysięcy, Turcja oderwała po prostu haniebnym traktatem buczackim, zabrała Polsce i szlachta stamtąd no, dopominała się, musimy to odzyskać. Sprawa druga, znacznie głębsza.
To rozciągnięcie granicy z, ze światem wojującego islamu wzdłuż Tatr, wzdłuż Karpat całych, no bo gdyby Wiedeń został zdobyty przez Turcję, to wzdłuż całej południowej granicy Rzeczpospolitej mielibyśmy jednego sąsiada, wojujące Imperium Islamskie. I mądrale, które mówią przy kawiarnianych stolikach w dwudziestym czy dwudziestym pierwszym wieku, że przecież Turcja już słabła, że islam nie był wtedy taki groźny. No cóż, powinni się zastanowić nad tym, jak wygląda różnica cywilizacyjna i kwestie potencjalnych zagrożeń stąd wynikających w roku dwa tysiące dwudziestym piątym, jak to wygląda na przykład w Wielkiej Brytanii, jak to wygląda we Francji. To, że nie sąsiadujemy ze światem islamu, po części dzięki zwycięstwu Sobieskiego pod Wiedniem w tysiąc sześćset osiemdziesiątym trzecim roku, no poniekąd odsuwa od nas te niebezpieczeństwa, które wydają się już nieodsuwalne od części krajów Europy Zachodniej.
Słowa profesora Nowaka to ostrzeżenie, którego nie można zignorować. Kiedy szef rządu demokratycznego państwa odmawia uznania wyniku legalnych wyborów, stając choćby symbolicznie po stronie autokratów takich jak Putin i Łukaszenka, coś jest głęboko nie tak. Tak zwana demokracja walcząca Tuska, jak wskazuje historyk, to nic innego jak eufemizm dla demontażu instytucji, które powinny chronić polski naród. Pytanie, które pozostaje, jak daleko Tusk jest gotów się posunąć? Jeśli spodobał Ci się ten film, nie zapomnij zasubskrybować, zostawić lajka i komentarza. Twoja opinia jest dla nas bardzo ważna. A jeśli chcesz wesprzeć kanał jeszcze bardziej, dołącz do członków. To kosztuje naprawdę niewiele, mniej niż myślisz. Twoje wsparcie pozwala nam dalej tworzyć. Dziękujemy, że jesteś z nami.